Hejka, w tym odcinku rozwiążemy sobie parę quizów. Zapraszam Was do oglądania.
Zacznijmy od quizu. Wiemy, jak się czujesz zimą na podstawie 5 pytań. Wolisz, kiedy jest gorąco czy zimno? Gorąco, zimno czy coś pomiędzy? No, bardzo lubię lato, bo wtedy chodzę na plażę i mogę się pluskać w wodzie do woli. Chociaż z drugiej strony, jak jest już mi za ciepło, bo są wielkie upały, to myślę, żeby była zima. Ale kiedy już jest zima, to myślę, że chciałabym lato. Ale chyba wolałabym gorąco, bo coś pomiędzy to nie za bardzo. Wolę, jak jest gorąco. Zawsze się można ochłodzić zimną wodą albo po prostu wziąć zimny prysznic. Twoje ulubione zajęcie to czytanie książek, przeglądanie internetu, słuchanie muzyki, ćwiczenie, przebywanie na świeżym powietrzu, coś innego. Czytać książek? No, czytam rzadko. Ja jeżeli jest jakaś lektura w szkole, to oczywiście, że przeczytam. No i od czasu do czasu mogę coś przeczytać tak, jeżeli jakaś książka mi się bardzo spodoba na przykład. I tak w ogóle to jak na mój wiek, to czytam bardzo ładnie i wszyscy mi to mówią, nawet nauczyciele, i bardzo się z tego cieszę. Przeglądanie internetu, no to często, bo oczywiście muszę odpowiadać na wasze komentarze oraz oglądam także innych youtuberów. Słuchanie muzyki rzadko słucham, chyba że jadę do szkoły i w samochodzie leci radio, to wtedy. Ćwiczenie? Ćwiczenia to ja mam po dziurki w nosie albo potąd. Codziennie mam 3 godziny treningu, WF i jeszcze mam raz w tygodniu basen. To naprawdę mi wystarcza. Przebywanie na świeżym powietrzu? Owszem, lubię, ale tylko w lato. W zimę, jeżeli jest taka jak teraz, to nie. Jest albo zimno, albo ciepło. Jeżeli już napada śnieg, to się od razu rozpuści, potem jest ślisko. Nie, to nie dla mnie. Więc wybieram przeglądanie internetu. Twój ulubiony deser to budyń, owoce, lody, coś innego, pierniczki, ciasto. Osobiście ciast nie jadam, nie lubię jeść ciast. Pierniczki bardzo lubię, ale tylko na święta Bożego Narodzenia i tylko mojej mamy. Owoce lubię jeść, ale nie jest to moja ulubiona przekąska. Budyń także bardzo lubię jeść, a lody to lubię najbardziej. Mam taką jakby małą tradycję, że zawsze jak jeżdżę do mojej babci, nawet w zimę, to jem sobie lody i to mi się bardzo podoba. Super. Więc wybieram lody. Wybierz ulubioną część garderoby. Skarpety, torebka, czapka, t-shirt, krótkie spodenki, bluza. Wiecie co? Wybiorę chyba skarpety, bo teraz jest zima, czasami jest zimno i trzeba ubrać takie miłe, cieplusie skarpetki. Chyba wiecie, o które mi chodzi. Więc wybieram skarpetki.
Wybierz napój. Gorąca czekolada, herbata, zimna Coca-Cola, coś innego, sok, woda. Wiecie co? Tutaj chyba chodzi o ulubione jakby na zimę, ale tego nie ujął twórca. Tak mi się zdaje. Na pewno nie zimna Coca-Cola. Osobiście bardzo lubię gorącą czekoladę. Często sobie kupuję ją u nas w automacie szkolnym. Herbatę bardzo, bardzo lubię, tak jak gorącą czekoladę. I soki takie świeżo wyciśnięte z owoców albo warzyw też bardzo lubię, ale na czas zimy gorąca czekolada lub herbata. Herbata jest taka w miarę zwyczajna, więc wezmę chyba sobie gorącą czekoladę. Nie znosisz zimy. Zimą czujesz się okropnie, jest ci zimno, nie pomaga ci nawet wełniany szalik i grube skarpety. Zdecydowanie wolisz lato, gdy jest ciepło, można wychodzić w lekkich ubraniach i są wakacje. No, jeżeli chodzi o opis, to super to ujął, ale no zimy nie znoszę, takiej jak jest ostatnio, czyli albo pada śnieg, albo jest ciepło i takie wahania jakby. Oto drugi quiz. Czy zostaniesz księżniczką? Wybierz postać, która najbardziej odzwierciedla ciebie. Sandra, sympatyczna, bardzo rezolutna i uległa, lubi modeling i kocha słodycze. Leila ma obsesję na punkcie sportu, poza tym potrafi zjednać sobie wszystkich wokoło i uwielbia robić manicure. Mandy jest poważną, opanowaną kobietą, która czyta prozę, nieustannie rysuje coś na kartkach w zeszycie. Ja chyba wybiorę Sandrę. Witajcie w naszym zamku, dziewczęta. Dzisiaj nauczymy się paru rzeczy. Wybierzcie to, co uważacie za słuszne, powiedziała Diana. Czyli pewnie nasza nauczycielka czy coś w tym stylu. Lekcje tańca. Może się spodobam jakiemuś królowi albo księciu. Lekcje planowania. Księżniczka też musi mieć podstawy wykształcenia. Lekcje przemówień. Trzeba się jakoś wyrażać. Lekcje tańca, ale nie dlatego, żeby się spodobać komuś, tylko po prostu, no z tego wszystkiego to jest chyba najfajniejsze. Dobra. Po lekcji przechodzisz troszeczkę później do sali. Panuje tam gwar. Każdy rozmawia i się śmieje. Do kogo podejdziesz? Zostanę sama, nie będę sobie zawracała głowy moimi rywalkami. Podejdę do królowej, może tym ją sobie zjednam. Podejdę do księcia Toniego, może porozmawiam z nim o sporcie albo ostatniej wojnie. Ta dziewczyna wygląda spoko, powinniśmy się dogadać. No, sama bym nie została, do królowej bym nie podeszła, do księcia też, więc chyba do innej dziewczyny. W tym wypadku tej.
Po chwili przychodzi Diana, czyli pewnie ta nasza nauczycielka. Dziewczęta, z kim chcecie mieć pokój? Z Madeline. Poznałam ją i jest okej. Zapytam się Alice. Ona wygląda mi na kogoś, kto tu rządzi. Podejdę za chwilę do Diany i powiem, że obojętnie z kim, byleby tylko z widokiem na te piękne góry. No, byleby z kim bym nie wybrała, bo jeszcze bym mnie przydzieliła do jakiejś niemiłej albo wrednej dziewczyny. I chyba z tą Madeline, skoro podobno jest spoko. Następnego dnia zeszłaś do komnaty, zjadłaś, napiłaś się i w milczeniu przysłuchiwałaś się rozmowom innym. Dziewczęta, dziś odbędziecie rozmowę z królową, powiedziała Diana. O matko, ale stres. Ciekawe, czy zna się na wojnach. Tam, nic wielkiego. Fajnie, ja wybiorę fajnie, bo cieszyłabym się. Po przygotowaniu wchodzisz na wieżę przepowiedni. Okazuje się, że po chwili musisz już wejść. Wchodzisz do komnaty, klękasz, a królowa podchodzi i kładzie ci ręce na głowę. Wchodzisz do komnaty, stoisz nieruchomo, a po chwili sztywno kiwasz głową. Skoro mam się tym wszystkim przypodobać, żeby zostać tą księżniczką, no to chyba bym już klęknęła. Po rozmowie z królową postanowiłaś się udać na dół, jednak przechodząc korytarzem wpadłaś na jakąś osobę. To był sam książę. W ramionach księcia czułaś się nieswojo, podniosłaś się, otrzepałaś i ukłoniłaś. Przespacerujesz się ze mną? Zapytał książę. Czekałaś tylko, żeby książę cię pocałował, lecz to nie nastąpiło. Przespacerujesz się ze mną? Zapytał książę. Ale ze mnie nie zdara. Ups, przespacerujesz się ze mną? Zapytał książę. Wszędzie jest takie samo zakończenie. I chyba bym wybrała ostatnie, bo jemu też się chyba mam przypodobać. Po długim spacerze książę po prostu podziękował ci i poszedł. Jaka jest twoja reakcja? On mnie miał pocałować, chociaż pogadałam o wojnie, spoko gość. No chyba spoko gość, jeżeli był spoko. Poszłaś do komnaty. Okazało się, że jutro ogłoszenie wyników. Ubierzcie się ładnie i powabnie, powiedziała Diana. Wow, super, to była fajna przygoda, ale stres. Wow, super, bym wybrała. A teraz ta chwila, ogłoszenie. Jak się czujesz? Jest okej, zostanę księżniczką. A jak się nie dostanę? Nie chcę tu zostać. Jest okej, zostanę księżniczką. Jesteś w 100% księżniczką. Bardzo fajnie. Jesteś wspaniałą dziewczyną o oryginalnym charakterze. Zostajesz u nas w pałacu w tej roli, powiedziała królowa. Fajnie. Ładne zdjęcie.
Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie koniecznie subka oraz lajka. Hejka, w tym odcinku <laughs> No Jezu.